Kiedy wysiewać ogórki dyniowate? No to zależy, ale ja wysiewam dzisiaj. Można wcześniej, jeśli mamy ogrzewane tunele foliowe czy szklarnie i czy chcemy je ogrzewać. A jeśli nie mamy tuneli foliowych ani szklarni, to możemy je wysiewać teraz na rozsady albo po 15 maja. Patrzymy też na pogody, prosto do gruntu. Ja prosto do gruntu nie wysiewam, dlatego wolę robić rozsady, bo albo mi zjedzą ślimaki, albo jeszcze jest dość chłodno i wtedy mogę przedłużyć tam jeszcze parę dni jak potrzeba i dopiero wysadzać do nagrzanej ziemi. Bo właśnie oprócz samej temperatury powietrza powinna być też ciepła ziemia. Ciepła ziemia to znaczy no chociaż te 10-12 stopni, to i tak nie ma szału. A teraz jest taka pogoda, że w jeden dzień chodzimy w krótkim rękawku, a na drugi dzień pada śnieg. I ten kwiecień jest taki plecień, jak już dawno nie było. Teraz znowuż mają być piękne dni, nawet ponad 20 stopni, ale co z tego, jak za tydzień znowu ma się zrobić chłodniej, po 12-13 stopni w dzień, no to noce znowu będą bardzo zimne. Więc jeżeli chcemy zrobić sobie rozsadę ogórków, czy cukinii, czy dyni, melonów, no to musimy zapewnić tym rozsadom ciepłe miejsce albo w domu, chociaż to jest ciężkie, dyniowate, wszystkie warzywa bardzo szybko się wyciągają, a w domu nawet na słonecznym parapecie i tak im jest za mało światła. Najlepiej albo w jakimś inspekcie i nocą dogrzewać, albo w tunelu foliowym i nocą dogrzewać. Nocą nie powinna spadać temperatura poniżej 8 stopni. Oczywiście lepiej by było nawet gdyby miały 10-12 stopni nocą. No ale czasami ciężko nagrzać nawet do tej temperatury. To wszystko o temperaturze. Są inne ważne rzeczy. Słuchajcie, rozsady ogórków nie robimy tak jak rozsadę papryki czy pomidora, że wysiewamy rzutowo, a potem to pikujemy. Wiem, zdarza się, że to się uda, ale raczej mają delikatne systemy korzeniowe i warto robić to pojedynczo. Ja ze względu, że muszę zrobić około 150 rozsad samych ogórków, a do tego cukinie, dynie, patisony, melony, bo arbuzy już wysiałam, no to nie mam tyle doniczek i kupiłam sobie zwykłe takie plastikowe kubeczki 200 ml. Specjalnie nie kupowałam przezroczystych, aby system korzeniowy nie był wystawiony na światło. Czarnych niestety nie znalazłam.
Zrobiłam dziurki od spodu, to też jest ważne. I teraz tutaj będę po 3 ziareczka dawać. Jak wykiełkują 3, zostają 3, jak 2, to 2. Bo mi się sprawdza taki system, że właśnie gniazdowe siewy, a nie pojedynczo. No to muszę takich 150 pudełeczek przyszykować, także trochę roboty jest. Mam 4 różne odmiany. Też lubię siać różne odmiany, ponieważ jak się jedna nie uda, to może druga się uda. Różne mają odporności na choroby, w różnym okresie owocują, więc tu naprawdę wolę sobie kilka odmian naraz dać, niż jedną i później wóz albo przewóz. Tak mam większe szanse na super plon. No i właśnie, ogórki lubią dużo światła, a ponieważ ja mam tylko 2 <laughs> inspekty, takie mini szklarnie przed domkiem i je mogę dogrzewać, no to mi jest mało miejsca, ponieważ już mam 168 chyba pomidorów, jak dobrze pamiętam, 100 papryk, do tego jakieś petunie, arbuzy <laughs> i naprawdę nie mam miejsca i no podjęłam decyzję, że do tunelu foliowego wyjadą połowa papryk, fasola szparagowa, bo jeszcze wysiałam fasolę szparagową, bo ja mam tylko tyczną i też ją uprawiam z rozsady. No i chyba trochę ogórków wywiozę. Jeżeli będą zapowiadali bardzo zimne noce albo przymrozki, no to wtedy będę przykrywać włókniną, robić dodatkowe tunele. Jeśli będzie trzeba, to i się zapali jakiegoś znicza, żeby podgrzać, ale wierzmy, że już nie będzie jakiejś katastrofy z temperaturami. Już na ten sezon nam wystarczy. Byłam wczoraj na działce zobaczyć po przymrozkach, no i kwiaty w środku czereśni drugi rok z rzędu są przemarznięte. No ale cóż, życie, jak to mówią. Żal oczywiście, duży żal, no ale co zrobić? Było stare, duże drzewo, więc nawet nie było jak okryć, bo brzoskwinie i nektarynki okrywałam, ale wróćmy do ogórków. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze mam stresa, że mi się rozchorują szybko, że mi się, nie wiem, coś wydarzy, że przyjdzie jakaś burza, rozerwie liście, grad, no nie wiem, wszystkie czarne scenariusze, ale póki co rzeczywiście co roku mam piękne ogórki, dużo ogórków. Chorują, to nie jest tak, że nie chorują, ale też o nie tam dalej dbam, walczę i do września są ogórasy. Zapraszam też do moich różnych filmów i o chorobach właśnie ogórków, jak pielęgnować ogórki. Też dam linka na koniec do filmiku z tamtego roku, jak mieć sukces w uprawie ogórków. No a tak, no wierzmy, że nam pogoda będzie sprzyjać, bo bardzo dużo zależy od pogody, od deszczów, słońca, naszego podlewania i naszego dbania.
Dzisiaj jeszcze będę kończyła wysiew tych ogóreczków. Jutro, bo jakby pokazywałam, namaczają mi się też, podkiełkowuję dynie, cukinie, patisony i tak dalej. I co będzie puszczało kiełki, to od razu będę wysadzać. Większe doniczki, właśnie, te kubeczki są małe, na ogórki mogą być trochę mniejsze, ale na cukinię już lepiej takie chociaż P8, P9, bardziej znane, a na dynię to już w ogóle bym polecała P11 albo coś większego, bo dynia od razu ma duże liście i te wszystkie dyniowate teraz wysadzamy, trzymamy ciepło, słońce i podlewanie. Od początku starajmy się podlewać nie po liściach, zwłaszcza jeśli są na słońcu, bo może nam poprzypalać. Zapraszam do moich filmików.